Siemanko, jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z G T A San Andreas i powiem wam, że jako że mam dzisiaj gościa Bobiksa, to może on coś tam, cokolwiek, gdziekolwiek może się odezwać.
Cześć.
Tak.
Cześć.
<laughs> Okej, zacznijmy kolejną misję.
Oh,
Mad Dog wali rapsy.
come on, come on, go on, go on, come on, come on,
Will you please leave yourself alone?
come on, come on, oh, oh, fuck!
Yeah. Oh, you mank mongrel.
Oh, sorry, geez.
You shouldn't be choking the gecko in the first place. Remember what happened at that gig in Hamburg?
That's my dog!
That groupie loved it!
That wasn't a groupie, that was a roadie.
But she had great tits!
Man tits. They were man tits.
Hey, what happened? Hey, where the sounds at?
I don't know, bruv. It all just went.
You fucking shite, you are, P.
I can't be held responsible for dodgy gear, all right?
Come on, keep it together, man. You can't fuck with us, Flo.
Finally, I thought I'd never get through to you.
What the f...
What's this?
Torino, is that you?
What's happening here?
Torino?
Listen, you gotta pull one last string for me, okay?
Hold up, mate. Look, hold up one second.
Communists at the gate, Carl.
I'm tired of this, Torino.
I'm outside. Let's take a ride.
Now I'm hearing things. Fuck me.
Um, what's going on here?
Hey, I gotta get out of here. You got this? Hey, dog, I gotta go hit a marketing meeting. I'ma catch you later.
Hang on. Right, mine, there you go, sunshine. Yeah, sweet as. Come on, you having that, Macca? You having that?
Well, no invite to the housewarming, huh, kid?
I knew you'd come anyway.
Yeah, well, that's not important right now. I'll bring you up to speed on the way.
I się rozpadało, super.
Get in.
Dobrze, jakaś ostatnia misja dla Toreno. Co ty, panie, będziesz chciał od nas, co? No, on jakąś wiochę nas wywiózł.
No, to przerąbane.
Ty mi tu nie spoileruj.
How long is this gonna take? I got my own shit to worry about.
Would you like to see your brother this week?
Nie spoileruję, nie powiedziałem.
Yeah, what can I do?
You just gotta steal a military
No, no, no.
Dobra, Bobix mówi, że trudna misja.
jet off an amphibious assault ship and use it to destroy a flotilla of Asari.
Ale wszystkie są trudne od jakiegoś czasu, także okej.
There's nothing big.
Okay. <laughs>
Oh, man, you shit.
Would I shit you, Carl? There's a boat. All the gear you'll need is on board. I'll keep you briefed as you go.
I ain't coming back from this one, am I?
Yes, you are. Don't be ridiculous. Here, take this earpiece. Trust me, do as I say. You'll be home for a blowjob and a bologna sandwich.
No siema, stary. W łodzi motorowej znajduje się pistolet tłumikiem. Aha, pistolet tłumikiem. No, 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 no zarąbiste tłumaczenie i nóż. Ale chyba mam taki nawet pistolet. A nie, nie mam, dobra. Dobrze, dobrze.
Okay, Carl. The ship is moored in the Easter Basin Naval Base.
Kieruj się w stronę okrętu, dobrze. O, płynąłem tędy, robiło się kondychę. <laughs> W drugą stronę płynąłem tam, gdzie? Ojejciu, marynarka wojenna, po prostu super.
Płynność nie brzmi.
Ja nawet kamizelki nie mam, po raz kolejny.
Sneak in the back without being seen. Once you're on the inside, I cannot Help you.
Well, can you help me now?
Uh, well, no. Actually, no.
Aha, no dzięki, super. Co to za ninja military? <laughs> O nie. Dzień dobry. Miałem tu wejść niezauważenie. Czy mi się udało?
Piw paf i grzeszka.
Wiesz co? Kurczę, jest taki problem, że jak już to muszę sobie tam podpłynąć.
No.
Nie, ale jak będę chciał pływać w wodzie, to minie rok albo dwa lata świetlne.
<laughs>
Dlatego... O! O, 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 o. Something się dzieje. Dobra. Pomieszczenie kontrolne mam odszukać. Super. Ukradnij jeden z wojskowych odrzutowców. Epicko! Staraj się nie zaalarmować.
No, nie rozbij się ty.
Dobra, dobra.
<laughs>
Jak ja latam, to już mój interes. O nie! Fuck, fuck, ja pływę.
O.
No, a już pół życia nie mam. Jak miałem się nie zal- jak miałem nie zaalarmować tych bombli? <laughs> I tu strzelać nawet nie mogę.
<laughs> No.
O, tak w miarę szybko pływa. No dobra. Tak. No dzięki za ten pistolet z tłumikiem. O, utopił się. <laughs> Ten pistolet z tłumikiem to było idealne, co mi mogli w tej misji dać.
O, jak szkoda.
No po prostu epicko. Pół życia na dzień dobry nie mamy.
No.
Szkoda.
Bez kamizelki.
Gdzie uciekasz, bandyto? Dziękuję. To był bandyta, co nie, Bobix?
To nie był bandyta.
Cicho, to był bandyta, Bobix, co nie?
<laughs> Tak.
Ja wiem lepiej, widzowie wiedzą lepiej, co nie? To był bandyta.
Okej.
Dobrze.
Bandyta.
Póki coś czysto. O, widzicie, widzicie, zgodził się Bobix.
No. Pyk, pyk, pyk.
Tyku, tykuj do przodu.
Po cichutku, pomalutku.
Pomalutku. Po trupach do celu. Janusz, Janusz. Gdzie jest jakiś Janusz?
Bandyta.
Czekajcie, muszę tutaj stanowczo tędy pójść. Ja tu widzę jakiegoś badassa.
Piw paf.
<gasps> Piw-paw nie działa.
O fuck.
<gasps> What the fuck?
Co strzelasz? To.
Ja już życia nie mam.
<laughs> A nie ma tu nigdzie apteczek były chyba.
Co, co było?
E, życie.
Życie?
Powinno być. Nie, tam był, tam był granat jakiś.
Kij z granatem, ja życia potrzebuję.
Cześć. Jak?
Dobra, wolę go zabić tak, niż mieć problem jakiś, nie?
Mhm.
Ja pierdzielę, tu nic nie widzę z życiem, wiesz? Chyba że na ryzyko. Jeszcze tam chodzi czanio. Ty, to ja go ze snajperki mogę zdjąć.
Ponad dwóch.
Czekaj.
E.
No myszka, myszka.
P. P.
Hahaha!
I tyle.
Fuckers! A, ja tu nic życia nie widzę.
Nie.
Bo kolejny bandyta.
O, bandyta.
Bandyta. Czemu jest pan bandytą?
Już nie jest.
Właśnie, już go nauczyliśmy, że życie bandyty jest złe.
Już nie, tak. I krótkie.
Także jest okej. O, schakował. O, przestał działać. Ukradnij jeden z wojskowych odrzutowców.
No to jedź.
With pleasure. Chodźmy. Ja tam widzę.
Podjedź sobie wózkiem widłowym mogłeś.
Co?
Wózkiem tym widłowym <laughs> mogę sobie podjechać. A co?
Nie, ja się boję, żeby mnie ktoś zaraz tu nie zastrzelił. To było, by było bardziej niż smutne w tym, w tym momencie. Czemu mam dwa punkty na czerwono i na żółto?
No.
The fuck?
Aha.
Mogę tu wyżej jakoś wejść? Czekajcie, ja się cofnę.
A nie musisz tym wózkiem? Patrz, tam masz wózek. Kurczę, pedusz.
Jaki wózek.
No, tu i coś masz, coś masz na nim.
Dobra, kij z wózkiem. Nie, bo to jest wyżej ogólnie ten punkcik. Dobra, ja, ja ten ukradnę. Ej, co ty się ślizgasz?
Nie.
Ty, ty, ty. Stary. No cześć. Dobra, gdzie lecimy?
I ty. Lewo.
Ui, po trupach do celu. Super, ukradliśmy coś.
No nie, no nie.
Że co tak będzie?
Przerąbane.
Oho! Fuck.
Przerąbane. Przerąbane.
Is that a bunch of bullshit?
O kurde.
Ignore them. They shoot at you, it's an international incident. You're not a British tank, you should be fine.
For real?
Yeah, well, probably. Now make your way to the flotilla and sink the fuckers.
Zatop fuckersów. Przecięliśmy prąd właśnie. Na gonie siedzą ci wojskowe odrzutowce. Miej je w dupie. A, tutaj miałem zestrzelić, dobra. Haha, fucker. <laughs>
Ty. Kurde, żeśmy ci narobili.
Co, Bobix? Trzeba umieć latać i trzeba być komandosem w dzisiejszych czasach. Jak nie jesteś komandosem i nie latasz,
No nie jestem komandosem.
to ja pierdzielę, topisz się, nie?
Ale lubię kabanosy, to się liczy.
Ktoś tu strzelił do mnie z rakiety. Dobra, masz przepał, kolego. Zatopi się? No traf go. Tak trudno trafić jeden ten. Skurczybyk.
Tak się bawisz?
<laughs> Tak. O, o, o. Został.
Ale dostał, super.
I w las.
Dobra, to ten... Dobra, z, wszystkie zniszczone. Teraz sobie podlecimy jak tym. Jak helikopterem. Bo nie chcę, nie chcę przegapić celi znowu. Panie, zniszczył się. Co za, co za rakiety chińskie, nie? Dobra, już teraz powinien trafić, nie? Super. Tak, teraz mnie uczą o namierzaniu, nie? Dobre.
No.
O, tamtego dodolca zbijam. I czemu on jeszcze się trzyma? Dobra. Okej, wiesz co? Franek, chodź tutaj troszkę jeszcze. Podbij mi prędkości, ale tak, tak niekoniecznie za dużo, po prostu tak chcę troszkę podlecieć sobie.
I
Już się zatopił? Nie wiem.
ty.
No już top się, top się, top się, Franek. Dziękuję.
Pięknie.
Gdzieś dziecinna zabawa.
Fuck you, Torino!
Dokładnie, proste.
I never want to go through this again. I think I'm a Earl.
Oh, what a big wine. You want some cheese with that wine?
Jak umiesz latać samolot?
Hey, you were spectacular.
Helikopter.
You know what? I'm beginning to think my little Carl's a double agent.
Shut up, Torino! Where you want this thing?
What thing? I don't know what you're talking about. You stole it. Got nothing to do with me.
Się pruje, kurde.
I don't know what you're talking about. See you around.
Torino! Torino!
Torino, Torino.
Dobra, tutaj musimy zaparkować. Oj, nie to. <laughs> Ląduję na pasie startowym. Oczywiście chyba nie muszę w tamtym kółeczku, nie? Wystarczy, że wyląduję.
Nie, musisz...
A, dobra. <laughs> Wow, wow.
Dobra, wchodziło, no.
Wprowadź samolot. Jak się, jak się tym jeździ? To tym da się jeździć?
Znaczy się, no blokami chyba dało się.
A, czyli muszę coś takiego zrobić?
No.
Dobra, no. Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Dobra, już, już, chill, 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 ziomuś. Dziękuję.
No, wie.
pięćdziesiąt tysięcy!
Pięknie.
Yeah. Dobra, ale sam początek misji był mega epicko trudny, jak widzieliście. <laughs> Bo tam z wejścia tyle życia zabrali, ja już się starałem całą misję dalej, ale, ale jest okej, jest jak najbardziej okej. Także wiecie, możecie pogratulować mi tej akcji, dajcie hajs. No, dziękuję, zaraz, zaraz będę miał dwieście koła, idę się zapisać.
Pyk.
Ty, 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 ty. W samo potudnie, tak.
Pyk, pyk.
Hmm. No to co nam teraz zostało? Jest misja C J-owa. Czy wiecie co?
Si, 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 czy, czy.
Czy wiecie co?
Nic.
Tym lecimy?
Eee, nie no, bo jak...
Zastanawiam się, czy on mi później zostanie jak garaż, czy nie. Co?
Ale co?
To ten. Czy, czy mi zniknie, jak tu będę następnym razem? Jak tu zostawię go?
Nie, jak go zostawisz, to będzie.
Tak?
Dlaczego mi miałoby ci zniknąć?
No bo to jest G T A. Tutaj znikają takie rzeczy. Dobra, lecimy, lecimy tym wypierdkiem. W końcu mnie uczyli latać takim czymś. Super, ekstra, ekstra epicko.
Siu.
Najwyżej zginiemy. Swoją drogą, orientujesz się, czy jak wyskoczę z samolotu, który leci, to będę miał spadochron?
Nie.
A. <laughs> <laughs> Okej. A, no to lecimy do... O ja pierdzielę.
O.
To, żem się wrąbał.
He, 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 he.
<laughs>
Śmiesznie.
Leciałeś nad strefą sześć na dziewięć, musimy cię zlikwidować, sorry kolego. God damn it. <laughs> No nie, bo po prostu no musieli się przerąbać, nie?
Takie tam.
No kurde, to, czekaj. To jeszcze wojsko mnie nie goni, co nie?
Jak nie?
To co jest za kolejną gwiazdkę? Za ostatnią gwiazdkę chyba wojsko goni.
Masz, ono?
A tu nie, jak masz na maksimum gwiazdek, to wylatują alieny z kosmosu i... Oj, pocisk we mnie leci, pocisk we mnie leci.
No i tak latają.
Mhm.
Nie, zastrzelony. I w las, i w las.
Był spadochron.
A nie, za, nie zawsze jest. Nie wszystkie wszystkie.
Mówisz? O, tam się gdzieś rozbił. O to... O ja pierdzielę!
O, no nie ma, nie ma, nie ma.
O ja pierdzielę, cały SWAT team!
Wysz...
O ja cię, pięćdziesiąt groszy!
<laughs> Wyż... <laughs>
<laughs> Ty, ale jedna gwiazdka mi spadła, to jest, to jest, to jest dobre. No, no, no nic.
No to jest, no, spokojnie, wiesz, biegną za nim, to jest spokojnie, trz.
<laughs> Trzymajcie kciuki. Le, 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 le. Przemalowanie samochodu chyba mi nic nie da, nie? Rowerek, rowerek ukradnę.
O, taki zwykły bike. Yep.
Nie, ty patrzcie, mam full życia. Lol. Ej, ej, oddawaj rowerek. Rowerek oddawaj. Dobra, nara, nara, nara. <laughs> Uciekamy.
<laughs> Rowerem.
Nie ma, nie ma.
Nie ma.
Jestem mistrzem rowerka. Zostawcie mnie i mój rowerek w spokoju. Wy chamy. Parchatę ze wsi, no.
Funkielnówka nieśmigany. Ja, no jak on jeździ, jak on jeździ?
O!
O.
Ojej, ja was zgłoszę do, do, do mojej babci.
Teraz to sobie, no.
Moja babcia was zniszczy.
O, teraz to sobie, no, o, to nie.
O nie, gonią mnie, gonią.
O fuck. I co, straciłeś jedną gwiazdkę, już masz.
O nie, fa zablokowali mnie.
A, zapuszkowany.
Już, już za, zapuszkowane. Siema i nie mam żadnej broni, wszystko.
Po broniach, cześć. No.
Cześć. Dobra widzowie, padliśmy, ale to jeszcze nie koniec. Na tym się to nie skończy, wczytałem save'a. Żeby bro- broń odzyskać, bo jak widzicie pięćset amunicji, no piechotą nie chodzi. A samochodem jeździ, także wiecie. No, nie mogłem tego oddać. Lecimy już na miejsce. Niestety, jak, jak mówiłem, Bobix nie miał racji, za tym hangarem samolocik zniknął. <laughs>
No jak zapisał, powinien być, no to...
Ale nie ma, bo to hangary są, to jest G T A. Dobrze, wiedziałem, coś święci. Dobrze, tym razem, tym razem ci powiem, że dolecimy.
Pamięć twierdzi. Może dlatego, że to było w misji. A tak to jakbyś od razu, wiesz, jakby to było z misji.
Może żeby co? Jakbym w garażu zaparkował, <laughs> to by został. Już takim zamykanym, wiesz. Ui. Wiem, że kiedyś były... No, ja pierdzielę. Po prostu, no... <laughs>
Boże.
Okej, okay, podejście do...
Ta, takie tam.
O. Oh fucking hell. Nie było tego drzewa, prawda?
No. Tak nagle się tak jakoś.
No, nie było. Dobra, teraz, teraz na pewno żadne drzewo mi nie wyskoczy, co nie?
<laughs>
Tak, tutaj, tutaj drzewa nie sięgają.
A to nagle.
Do Venice? What the fuck? Dobra.
Wynwood City.
To jest basen?
No.
Już to boję się. <laughs>
Patrz, mogłeś ładnie wylądować.
Gdzie?
Tam jest dla helikopterów.
A. Cii, to nieważne. To nieważne, Bobix.
Samolotem.
Te krzaki migają. Ja spadam.
Aha, czarodziejski.
Gdyby ten basen był większy, to bym sobie do niego zaskoczył, bym był pewny siebie. O, nawet bym nie zaskoczył. <laughs> Yes.
Wow.
Dobrze, dobrze wykąpany. Elegancko. Teraz, teraz co? Teraz się zapisać. I nam... Minę, minę, minę zapisać, bo nie chcę znowu tu lecieć, bo znowu mi jakiś coś wyskoczy. Jakiś strach na wróble czy coś w tym stylu i będzie. <laughs>
Byk, drzewo. Tym razem budynek jakiś wielki.
No. Dobrze, misja dla C J, czyli dla siebie. Powrót do domu. O!
I don't care how, I care when.
Powrót do house.
As in now, you hear me? Hey man, what the
Hello, boss man. Taking care of business, I see.
Torino, fuck you. I almost lost my life out there for you.
I got just one tiny little thing for you to do, and then I'm out of your life forever.
You know what? I'm tired of your fucking little jobs.
Ah, will you stop? This is pathetic. Come on, you're embarrassing yourself. Come on, put it down. Don't be ridiculous, okay? Hey, I got a little surprise for you here. You ready for this? Huh? Answer it.
<laughs> Jak wyczuł moment. Pokazał i nagle dzwoni.
Hello?
Carl, it's me, Sweet.
Oh, sweet.
I don't know what happened. They just released me. No idea what's going on. But I'm in the square outside the precinct in Commerce.
All right, you hold tight. I'll be right there.
All right.
So what was that little job you was talking about, Torino?
I just want you to go pick up your brother. Get out of here.
Dziękujemy. <laughs>
<laughs>
Tyle misji go wypuścili. Odbierz Sweeta z posterunku.
Hmm.
Którym by tu pojechać?
Biorę B M. Tyk.
Dun, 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 dun.
Ram, pam, pam, pam. Elegant. To, to jest B M W, piąteczka, ja to wiem, spoko, loko.
Pięć
Na zdrowie, Nelcia.
No.
<laughs> Dobrze, pewnie, pewnie posterunek tam, tam gdzie O G Loka odbieraliśmy. Który sprzątał później. I mówił, patrzcie, jestem Elo Raper, sprzątam te banie jak dziki haker, haha.
Co?
<laughs> Nie wiem, nie pytaj mnie. To nieważne.
Takie tam.
Takie, takie ostre rapsy. <laughs> Ui.
No.
Dobrze, gdzie jest meine mission? Ojej, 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 wypadłem, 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 ojej.
Oj.
Ale wiecie co jest najlepsze, że dalej mam bronię. <laughs> Save, dobra sprawa. Jak jeździsz, buraku?
O.
Zepsuł moją B M W, no nic, będę musiał ją zostawić. Przejechać kogoś, podrzucić. What the fuck?
Co?
<laughs>
Skoczył na auto.
Ej, chyba, chyba, chyba pomyliłem uliczki. No nic.
O, trochę.
Zawsze możemy przejechać tędy. Au, no nie, no, no normalnie pojechałem jak ostatni C J.
Thanks, man. Appreciate that.
Tu była akcja, pamiętam.
Bez drzwi.
Tak, to ten sam posterunek, tak.
No to z salonu.
Patrz, wymuszają odszkodowania tam znowu.
O.
Ui. No tak, tak, jeżdżę super. Nie musicie mi o tym przypominać co, co każdą latarnię. <laughs> Tak, ten sam posterunek.
<laughs>
Tu siedzą wszyscy.
What's up, bruh?
Hey, what's up, man?
How you doing, bruh?
I'm all right, man. Hey, man, we off to our new spot. We got a mansion, sweet.
Skąd ma się dobrać? No, tam gdzie wszyscy. Okej, dobra.
We've been putting in work, and shit is going well. We got a stake in the casino. We got some insane shit in Fierro. We getting into the rap game. Hey, man, let me get you some new clothes. Come on.
New clothes? Nigga, what the fuck is this bullshit?
What you mean, man? What's mine is yours, and you know that.
You never did get it, did you, Carl? I need to go check on things in the hood. Man, that's the problem. You always a perpetrator, running from what's real.
Hey, man, shit's fucked up there. You don't want to be in the hood.
No, that's exactly where I want to be. What you done for our hood?
Man, what the hood done for me? Always dragging me down. Ever since I got out the hood, shit been cracking. That's everybody's dream to get out the hood.
Man, you sound just like Smoke right now.
All right, man. You hard. I'ma show you what's going on in the hood. You gotta understand, shit's all fucked up now, dude.
Takie auto trochę.
No.
Yeah?
What you want, it ain't around here no more.
O!
Just take me to mama.
Pijany.
Wsiadaj, wsiadaj tam z tyłu, no, tylko, tylko drzwi zamknij. Dobra.
Dobra, odwozimy gościa sporo do nas. My tu tyle rzeczy dla niego robimy. trzydziesty chyba trzeci odcinek.
A on, kurde, niewdzięczny. Powiedział, co to, co dla osiedla, rób to dla osiedla, wiesz. Rób to dla ulicy, zarabiasz hajs, oddaj ziomkom. Tak działa ulica, ty nie możesz mieć za dużo,
No.
You always crashing, C J.
bo inaczej jesteś frajerem. Tak to działa. No cóż. Mamy dwieście koła, ziomy. <laughs> Dobrze, jak tu dawno nie byłem, o ja pierdzielę.
O.
Dawno tu nie byłem. Eloszka.
Pyk.
Hey, yeah, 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 what, yeah, what about this blender? It's, it's really good. It's, it's, it sort of works.
Man, what the fuck?
<laughs> Nawet fajne, nawet działa.
That's mom's blender.
<laughs>
Chcesz kupić mikser? Dobra.
Look like Baseheads and took over the spot. Let's go home.
This is home, man. Get these fuckers out of mom's house. You was born in there. Damn.
Będziemy bili hamów. <laughs> Dobra, o ja pierdzielę, to teraz jest dzielnica szajbusów i Posejdonów.
He, he, he. Cyk, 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 cyk.
This stuff is the shit.
O.
Co do... Chciałem go tak od tyłu zajść.
No, wiem.
Skopać, ale nie, wiesz co? Nie bez powodu mi dali ludzie kiedyś snajperkę.
Pyk.
Powód był taki, żebym z niej korzystał.
I'm your worst nightmare, fool, so give up.
Pyk.
Siema. Siema.
Pyk. O, ile jest?
Siema. <laughs>
I'll let you go.
Widziałeś kiedyś lepszego snajpera? O fuck.
No, no, nie powiem.
Look at your head.
Murder them fools.
Ja pierdzielę.
Ale nie strzelaj nie w płot, to to.
A. I właśnie, kiedy jak pierwszy raz odbijaliśmy tą dzielnicę, to ja właśnie, znaczy nie tą dzielnicę, tylko ogólnie pierwszą dzielnicę, to mówiłem, że, że nie warto odbijać nic, bo chodziło mi o to, że później tak balasi to wszystko przejmą, wiecie.
Blast on them fools.
Byśmy przejęli całe miasto i w tym momencie i tak by wszystko należało do balasów i do tęgich fagasów.
Yeah, what's happening, fool? Party time, fools.
C J.
Czekaj, snajpera, dawaj snajpera.
Pyk.
No i super. Mamy was, motherfuckers. Minigun by się przydał. Oj, stanowczo by się przydał.
Jo.
Look at your head.
A, tego też nieźle.
You in it for life, huh?
Co?
Tego też nieźle.
Się strzela?
No.
Kill them, homeboy.
No jest zarobista. Przetrwałem drugą falę.
Jo.
<gasps> O jacie, pięćdziesiąt patoli.
Give me that shit.
Czekaj, idę po pięćdziesiąt groszy. No you son of a sweet. Zgubiłeś sweeta. No chyba nie.
No nie.
Co za motherfucker.
Dostanie.
Okej. No wsiadaj. O, teraz, teraz zobacz. Jestem mistrzem w moim fachu. Jeżdżę lepiej na tylnym kole niż baba na składaku. Ziomuś, dawaj. Jest.
No.
Proszę bardzo.
I tyle w temacie.
All right, man, let's get out of here and go see Kendl.
Jest pięknie.
Kendl can come see me right here at her home.
Jedźmy spocząć z Kendl.
But it ain't nothing here no more.
Rome wasn't built in a day, nigga.
My brother could be a real pain in the ass.
Szacunek.
I od razu żyj zbudowano pewnie.
No, także mamy kamizelkę. Uzyskaliśmy trochę teren. Aha. No miło. Wow.
Mm.
Obczaj to. Eee.
<laughs> No.
Po frajersku ja się nie bawię. Ej, bez kitu.
Weź autkiem jakieś podjedź.
Autkie. I sobie przeskoczyć?
Mhm.
Dobra. <laughs>
Ale tak, żebyś nie wie, tak w płot byś musiał tak o tu. Tak. Ale, ale no.
Tylko? Nie, bo jakbym wszedł, wszedł na samochód, nawet jakby była misja, to i tak bym miał shit, jest.
A.
<laughs> Dobra kmina, dobra, dobra kmina, dzień dobry. Wszedłem się zapisać. Dobra, ja już zakończę odcinek, bo już widzę, że mam no troszkę jest, także dzięki za oglądanie, jeżeli wam się podobało, napiszcie skok przez samochód w komentarzu. Możecie też napisać dziki atakujące drzewa. No i co, my kończymy, dziękujemy za oglądanie. Na razie i cześć, hej!
Tak.